Podróże kształcą, ale tylko tych wykształconych, tych, co zadają pytania, tych, co łączą fakty, wiedzą coś o historii. I to samo tyczy się podróży przez własne życie. Im więcej wiemy o historii rodu, im więcej zadajemy pytań, żeby znać perspektywę, na jaką patrzą nasi bliscy, tym więcej wiemy o samych sobie, o naszym sposobie myślenia, o naszych programach, które są wiodące w naszym życiu. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Wiedza umożliwia lekką podróż przez życie. Im więcej wiesz na temat swojego rodu, tym więcej wiesz na swój własny temat. Zapraszam na grupę na Facebooku i zapraszam do zbierania informacji na swój własny temat.